Nie potrzeba mi, Jezu, Panie. Nie no.
Dzień dobry.
Że ja to nie mogę.
Siadaj tutaj.
Proszę siadać.
Na, trzeba nagrać panu tutaj na telefon, bo pan y, musi mieć to nagrane, bo to jest za dużo informacji takich, które później pan nie pamięta i jest problem.
No.
Czy pan już ma diety, no nie?
Tak, tak, tak. Ja,
Ma pan diety, w jakiej teraz jest pan diecie?
ja jestem w diecie pani doktor Budwig teraz.
W Budwig, czyli pan nic tu nie zmienia, czyli ta strona idzie normalnie, wszystkie suplementy bierze pan normalnie, bo zasada, tak, zasada jest taka, miesiąc doktor Budwig, dwa miesiące będzie pan ketogenicznie jadł i dwa tygodnie doktor Dąbrowska.
Pan doktor mówił, przez miesiąc ma być na diecie.
Kiedy pan doktor kazał przyjść panu?
No właśnie, ja pytałem, pan doktor mówił, że pani tutaj ma mi wyznaczyć.
Tak, ale za ile? Za sześć miesięcy czy za trzy?
No właśnie nic nie mówił.
No to zapytamy.
No.
W każdym bądź razie zatoczy pan później kolejne kółko. Jak pan znowu skończy doktor Dąbrowską, to znowu pan zacznie miesiąc doktor Budwig, dwa miesiące ketogenicznej, dwa tygodnie Dąbrowska. Albo Gerson. Więc diet tutaj nie będziemy z panem przerabiać, dlatego że pan już ma dietetyka, pan Leszek jest cudownym człowiekiem, on wszystko tłumaczy, jest bardzo cierpliwy, taki delikatny i, i ma podejście do swoich pacjentów naprawdę fajne, dlatego go też polecamy, bo pacjenci często mylą.
Nie. Tak, to cudowny człowiek. Tak, ja mam rozpiski wszystkie. Fajne.
Mylą dietę ketogeniczną, bo pan, rozmawiając z panem przez telefon, pan mówi, że ktoś umarł na diecie Budwig. No pan doktor by swoich pacjentów naprawdę do piachu nie...
To znaczy, to znaczy pan... To ja tą książkę kupiłem i tam pisze, że właśnie, ale pomijajmy, dobra, bo to...
No tak, ale musi pan to pominąć, dlatego że pan doktor wie, co robi.
Ja to pominę, dobrze, tak, tak. Nie, nie, oczywiście.
Czasami to nie ma nic wspólnego z tym, co się dzieje z panem czy z innymi pacjentami. Są inne schorzenia, ma inne...
Pan doktor jest lekarzem, pan Jacek, także, także to jest...
Proszę się stosować do tych diet tak, jak pan doktor zalecił, z pomocą właśnie pana Leszka.
Oczywiście.
Jakby się coś działo, to pan Leszek też jest cierpliwy i też odpowiada na wiele pytań.
Tak jest. Tak jest. Tak, to ja, to ja zadzwonię, zapytam się, jeżeli coś tego i tak dalej.
Tak, w każdym bądź razie ma pan sobie takie kółko zatoczyć. Jeśli by dla pana było coś monotonnego w tej diecie, to można poprosić o zmianę na przykład produktów, prawda?
Ale ona jest tak świetna, tak pożywna.
Bo podoba się panu.
Podoba mi się. <clears throat> Podoba mi się ta dieta. <clears throat> Przepraszam.
A kto panu gotuje? Sam sobie pan robi?
Sam je, <clears throat> sam sobie gotuję i jakoś tak dużo czasu mi to zajmuje, bo to jest, to trzeba bez przerwy tylko
No to dobrze. No dużo, ale pan musi troszkę tego czasu poświęcić jeszcze.
muszę. Ale ja się inaczej czuję też. I mnie to smakuje na przykład. Ja sobie, sobie wziąłem, wziąłem sobie śniadanie, drugie śniadanie nawet w samochodzie tego, <laughs> obiad później.
No to pan się tak dba o siebie i tak trzeba trzymać.
Tak, tak.
Tutaj będziemy mówić dalej. Zakwas Bołotowa jest to carska. Będzie pan sobie pił łyk.
Łyżkę stołową do posiłków, czyli śniadanie, obiad i kolacja. Chyba że są dwa, no to śniadanie i jakiś obiad.
Mhm.
Nalewki ma Pan dwie. Nalewka oczyszczająca ma pójść najpierw, później wzmacniająca, czyli te duże nalewki od Pani Ewy Wójcik. Witam, a powiem tylko tutaj, Pan już ten sklep zna. w w w kropka bezpieczna suplementacja kropka p l. To jest sklep pod kontrolą doktora i to, czego Pan nie kupi tutaj, to sobie Pan może tu dalej kupić, albo będą tu na końcu jeszcze napisane osoby, u których można zamówić.
Tak.
Ale większość jest tu i to jest sklep doktora, więc tam są te suplementy, które doktor zaleca.
Mhm.
No i tego to nie tłumaczę, bo to, to, to tylko wystarczy przeczytać. Tu jest o komorze normobarycznej, o olejach i o jonizatorze, czyli o odpowiednim P H wody.
Tak, tak. Tak. Mhm. No te oleje ja też kupuję, to wszystko od tego, od tego pana i to.
Dobrze, trzeba się właśnie stosować i wtedy wyjdziemy na prostą.
Przepraszam tylko zapytać, czy z tej komory też y, korzystać z normobarycznej?
No, pan już ma jakiś poziom.
Bo ja jeszcze nie korzystałem.
Ma pan poziom D trzy jakiś, czy nie?
Mam poziom i, i ja, pan doktor też zdziwiony był, dwieście siedemdziesiąt dziewięć.
A ile? No to dobrze. To jeszcze brakuje niewiele do czterystu, żeby się czuć jeszcze lepiej.
No, no, ale ja siedemdziesiąt kropli biorę tej witaminy.
Nie, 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 niech mi pan nie, nie pokazuje tego, bo ja tutaj mam inne dla pana rzeczy, więc e, pan sobie ma podnieść do czterystu, a komora już się zaczyna od stu, czyli jak mamy sto nanogramów, więcej niż sto nanogramów, to już można korzystać.
Nie? Dobrze. To już można korzystać.
Jak pan ma w swojej tam okolicy, to można sobie, jeśli finanse nam pozwolą, od czasu do czasu do takiej komory pojechać, bo tam się regeneruje organizm i namnażają nam się komórki. Dobrze, że pan nie ma żadnych kroplówek.
Mhm.
Yy, witaminy C ma pan trzy różne rodzaje.
No właśnie.
Pan już witaminę C swoją bierze, natomiast trzeba dodać jeszcze sześć gram witaminy rozpuszczalnej w tłuszczach, bo ona przenika barierę krew-mózg.
A jaka to jest ta witamina?
No mówię, witamina rozpuszczalna w tłuszczach, ma pan podany numer, ma pan napisany pan Bogusław.
Aha.
Pan Bogusław, tu ma pan maila zamowienia kropka mazowsze małpa gmail kropka com.
Tu nie.
Trzeba napisać maila, żeby przysłał. Bo od pana Bogusława jeszcze pan ma selen, jeszcze pan ma chelator. Pan. Pan sobie też, potrzebna będzie waga taka apteczna. Pan sobie zważy te sześć gram i po prostu podzieli na cały dzień, żeby w ciągu całego dnia przyjąć po prostu tą witaminę. Plus te dwie pozostałe, czyli witaminy z bioflawonoidami dwa razy jedną na bezpiecznej suplementacji i kwas L-askorbinowy połączony ze askorbinianem sodu.
Tak, to biorę, tak. Skoro to, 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 to ma.
To te cały czas brać, plus jeszcze ta. Tego się nigdzie nie kupi.
Plus, aha, a o, ostatnio miałem jeszcze tą witaminę C, tą, tą z, z tego, no,
Tylko u pana Bogusława. Witam.
B jeden sześć razy sto miligramów można wybrać sobie firmę. Te suplementy, które pan doktor zaznaczył tutaj całą w kółko, można połączyć razem. Czyli żywe mumio z krzemem, z cynkiem, ze złotem. Tutaj wszystko to, co jest napisane, minerały. Minerały się na bezpiecznej suplementacji kupuje, natomiast od pani Magdaleny te tutaj pozostałe. Wlewamy sobie wodę srebrną na czterdzieści ppm, jedną drugą szklanki i wszystkie je mieszamy razem. Plus żywe mumio. Raz pijemy te suplementy na wodę srebrną. Pozostałe razy pijemy na normalną wodę, bo pan ma tutaj dwa razy na przykład, dwa razy, selen ma pan też dwa razy. Czyli raz na wodę srebrną, pozostałe razy na normalną wodę. I cykliczność picia dotyczy wody ym, srebrnej, czyli miesiąc pijemy, dwa miesiące zawsze robimy sobie przerwę. Proszę przeczytać. Suplementy od pani Magdaleny można połączyć z selenem i z cynkiem. Cynk ma pani tutaj, pan tutaj, selen tutaj, czyli jeszcze dodatkowo można dołożyć do tej puli selen.
Tutaj. Aha. Aha.
Tylko selen kupowany od pana Bogusława, czyli ten sam pan co tutaj, będzie podzielony też w proszku, bo od niego wszystkie suplementy są w proszku.
Tak.
Na czterysta, czterysta miligramów preparatu ma pan przyjąć w ciągu dnia, ale trzeba podzielić sobie. Trzy czwarte mamy wziąć rano, a jedną czwartą wieczorem.
Selenu.
Tak. Chelator trzy razy jeden gram, też waga potrzebna, bo to jest od pana Bogusława.
Co, co to jest ten chelator?
Chelator to jest kwas alfa-liponowy, czyli to coś pan kiedyś brał.
Aha, kwa. Aha, a, a, a ja biorę na co pół godziny przed tym biorę ten neurolipton, to co nie?
No to niech pan skończy. Niech pan to skończy i dopiero później chelator.
Tak? To, to już nie.
Tutaj ma pan chelator, kwas alfa-liponowy.
Aha. No dobrze, że dopytałem.
Skończy pan tamto i zacznie pan kolejne.
Tak, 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 tak. Dobrze.
Febryfugin jest to pani Kasia, wyciąg z korzenia hortensji, numer telefonu podany, trzy razy dziennie jeden mililitr, godzinkę przed posiłkiem.
Dobrze. Mhm.
I takie cykle pan musi zrobić. Dwa tygodnie brać, tydzień przerwy, dwa tygodnie brać, tydzień przerwy. Sześć takich cykli.
To jest odpowiednik kwasu alfa-liponowego, tak?
Nie, febryfugin to jest wyciąg z korzenia hortensji.
Nie? Aha. A chelator, przepraszam, chelator, tak, tak.
Chelator to jest obok. My już jesteśmy tu.
Tak, tak, to, to.
Amber Puder jest to naturalny bursztyn mielony, czyli też chelat, będzie nas oczyszczał. To się kupuje na bezpiecznej suplementacji. Jak pan będzie kupował te suplementy albo pomagał, to trzeba cały adres wpisać, bo inaczej to panu jakieś głupstwa tam powychodzą.
Szkoda, że telefonu nie ma, bo mi się zadzwoniło i... No,
Nie, tu nie ma. Teraz trzeba po prostu, już minęły te czasy, gdzie tak się tak te rzeczy robi.
no, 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 no właśnie, właśnie.
Boraks jedną czwartą małej łyżeczki. Nie bać się boraksu.
A ja boraks kupiłem taki, mam taką jeszcze.
Ze Stanlabu, tak, no to dobrze, no to niech pan cały czas bierze, rozpuszcza się to w pół litrze wody, można dać tam cytryny albo kwas, albo tego kwasu, dlatego trzeba sobie to dokwasić.
No. Mm. Mm, tak, bo ma taki nieprzyjemny smak ma. Dokwasić.
Wypić przez cały dzień. I teraz tak, tu ma Pan suplementy, które rozpuszczalne witaminy w tłuszczach. Heliowit, jest to podstawa, to jest produkt doktora, to jest to.
Pierwszy raz słyszę.
Nie, już Panu o tym mówiłam przez telefon. Doktor to nawet mówił, słyszałam.
Doktor mi teraz mówił, tak, mówił mi.
Ale mówił przez telefon przy mnie kiedyś. Żeby Pan zmienił witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. Heliowit jest wszystko w nim, czyli A, D, E i K dwa M K siedem.
Och, kurczę. To znaczy, przepraszam, zamiast tej witaminy D, co ja biorę, tak?
Tu ma... Tak, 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 tak.
To tej witaminy...
Tamtą sobie Pan może wybrać albo sobie tą...
Ale to muszę, ja kupiłem sześć opakowań.
A po co Pan tyle kupuje? Dlaczego? Heliowit. Ma Pan tutaj napisane, co zawiera jedna butelka. Aż dotąd. To jest dostępne na bezpiecznej suplementacji.
Aha.
Pan ma brać jedną czwartą butelki. Proszę zobaczyć, tu ma Pan takie podziałki. Jedna, jedna czwarta jest tutaj, prawda?
Trzy. Tak.
Ma Pan sobie taką jedną czwartą brać przez dwa miesiące.
Ale raz dziennie.
Raz dziennie do tłustego śniadania. Ale tak naprawdę to nie przez dwa miesiące, bo widzę, że tutaj cały czas jest ta jedna czwarta. Dwa miesiące i później cały czas suplementujemy jedną czwartą.
No tylko, że ja mam niski poziom.
Do czterystu ma Pan dobić, ale proszę zobaczyć, witaminy K dwa M K siedem ma Pan wziąć dwa tysiące.
Uuu.
Więc proszę posłuchać, dwa tysiące to się znajduje w całej butelce. A Pan jak butelki weźmie jedną czwartą, to Pan musi to podzielić na cztery, czyli zostanie Panu w tej małej części pięćset mikrogramów K dwa, a ma być dwa tysiące. Więc Pan ma sobie niezależnie dobrać z witaminy K dwa, którą sobie Pan kupi na bezpiecznej suplementacji.
Ale jakiej firmy najlepszy?
Tu jest wszystko, niech Pan patrzy.
A jest tutaj.
w w w kropka bezpieczna suplementacja.
No. Aha, bezpiecznie.
Witamina K dwa, bo będzie ona po dwieście mikrogramów, czyli jeszcze pięć tabletek trzeba dobrać.
Bo tutaj, ile tutaj jest tej, tej K dwa?
Może Pan podzielić, tu ma Pan napisane dwa tysiące mikrogramów w całej butelce.
Ja wiem, ale całe.
Pan będzie miał w jednej czwartej pięćset, a ma być dwa, więc tysiąc pięćset trzeba dobrać z niezależnej K dwa kupionej sobie w sklepie.
Dwa tysiące.
w w w kropka bezpieczna suplementacja, bo już wyraźniej nie mogę mówić.
Mhm. No dobrze, dobrze, bo ja, bo ja dotychczas brałem tysiąc.
Tokotrienole, tokotrienole ma Pan, nie, doktor to zwiększa.
Ja wiem, ale przed tym poprzednim...
Dwie ampułki rano, trzy ampułki wieczorem, to też jest na bezpiecznej suplementacji dostępne. Witaminę P P Pan bierze cały czas.
Tak.
Selesto i homocynę, dwa razy jedną kapsułkę Selesto i jeden razy jedną homocynę, to też oba są na w w w kropka bezpieczna suplementacja. To jest cardio, a to jest zbiór witamin z grupy B. Olej C B D plus C B G, bierze Pan te oleje, bo to jest taka petarda odpornościowa.
Gdzie?
Nie ma po prostu nic lepszego. Tylko to jest zamówienia, a nie zamówienia.
Jakie, jakie firmy? Gdzie to jest?
Dochodzi Pan do sześciu kropli. Ma Pan adres mailowy, pisze Pan maila do nich.
Aha.
U nich też olej kokosowy można kupić. Białko konopne, które jest też fajne przy diecie Budwig, czyli przy tej diecie, bo to białko konopne, które oni tu mają, to będzie takie ziarenka, to oto co tam stoi, takie ziarenka, one są pyszne i mają idealne proporcje omega trzy do omega sześć.
Mhm, mhm. Tak. Aha. Mhm.
Także można panu Leszkowi powiedzieć, że chciałby sobie pan dodać to. I herbatę konopną na noc i to wszystko też na bezpiecznej, na zamówienia kropka kutno małpa gmail kropka com. Propolis sam pan w domu przygotowuje, prawda?
Tak.
Napój z ekstraktem zielonej herbaty bierzemy i płyn Lugola dwa razy trzydzieści kropli też bierzemy, ale to są dwie różne wody. To bierzemy osobno i tą płyn Lugola na osobną wodę bierzemy. Zostawił pan doktor kolostrum kozie, też można kupić na w w w kropka bezpieczna suplementacja. Z Rosji pan ma według zlecenia wziąć Cemax kropelki, trzy razy dwie kropelki, miesiąc przerwy i później znowu trzy. Przez miesiąc się bierze, miesiąc przerwy. I jeszcze jeden cykl, miesiąc bierzemy i miesiąc przerwy. I zastrzyki Actoveginu według zlecenia, które pan już dostał. To się robi zawsze po miesięcznej przerwie, można sobie znowu kupić takie zastrzyki.
To, to dostałem.
Naltex pan bierze dwa razy dziennie po pół tabletki. Wie pan, co to jest Naltex.
Tak, biorę, biorę, biorę.
D M S O to jest dimetylosulfotlenek, C D A. Ma pan na, D M S O w domu? W szkle, to jest bardzo ważne też, w szkle dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć procent.
Ja jeszcze mam nawet. Tak, tak. Tak, tak, tak. Idziemy, tak.
I to sobie pijemy, to działa pięknie przeciwzapalnie. piętnaście mililitrów się rozpuszcza w dwustu mililitrach wody, to nie jest drogie.
Tylko ten, ten, ten zapach tylko to jest.
Ach, zapach to co tam. Koenzym Q dziesięć czterysta miligramów, będzie on po sto miligramów i to będzie na w w w kropka bezpieczna suplementacja kropka p l. I ma pan jeszcze magnez dwa razy jedną i aspargin dwa razy jedną. Magnez też jest dostępny na tej stronie w w w kropka.
A nie fir firmy Hauser? Bo ja dotychczas...
Tak.
No to, no to ja...
No to właśnie na tej stronie są firmy Hauser, bezpieczna.
Aha, no, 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 dobrze. Przedtem to ja brałem tą homocynę, brałem i to też.
Suple.
No.
Tak, homocynę to jest zbiór z grupy B. Selesto jest drogim lekiem, ale to jest cardio, czyli wszystkie takie witaminy z grupy cardio, więc to jest bardzo ważne też. Tutaj nie ma nic, co można by było po prostu pominąć. No nie ma co, trzeba się stosować, jak doktor, jak się pan lepiej czuje, to teraz jak się pan weźmie w garść jeszcze za siebie, przy tej diecie prawidłowej, jaką pan teraz stosuje, będzie pan się naprawdę dużo lepiej czuł.
Mhm.
Oby tak było.
A D M S O pan pije cały czas? Ma pan przerwę teraz, czy nie?
Nie, teraz przerwę, bo piłem i tam poprzednio nie widziałem, dwa miesiące przerwy pisało.
Dwa miesiące przerwy, tak, tak.
No, i ja to, tą przerwę teraz robię.
Dobrze. Pójdziemy do doktora zapytać, na kiedy pana zapisać, czy za sześć miesięcy.
No właśnie, okej. Masz to nagrane, tak? Dobrze.